I pani spojrzy tutaj.
Co tu jest zrobione?
Jest napisana dedykacja dla pani.
Gówno mnie to interesuje, co to jest? Ja pani powiem tylko tyle, jest pani idiotką.
No.
A dzisiaj co po niektórych zaskoczę, moi drodzy. Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale. I jak widzieliście już na początku, płeć piękna zajmuje się również zwalczaniem wykroczeń na drogach. Tak też poznamy dzisiaj kanał Strefa Wolna od Logiki, na którym już możecie znaleźć troszeczkę materiałów. Jest to kanał prowadzony przez pewną panią, bodajże pochodzącą z Wieliczki, która to też nagłaśnia i pokazuje prostackie zachowanie niektórych kierowców. Ja wam pokażę dzisiaj jeden z tych materiałów, omówimy sobie go. No ale myślę, że częściej zagości na naszym kanale. Z mojej strony serdeczna prośba o zostawienie suba i łapki w górę pod filmami również tej pani, a ja już nie przedłużam i zapraszam was do materiału. Oho. Jezu, ile zezwoleń, nie?
Nie wiem, pan tutaj biznes chce prowadzić, czy co pan tu robi?
Biznes, dlaczego co?
No ale no to dlaczego pan tutaj codziennie staje? Nie wiem, wszyscy mieszkańcy mają...
Ale ty widzisz to nie na auto? Widzisz na auto?
Ale to pan tutaj stoi, tutaj drugiego kierowcy nie ma, żebym z nim porozmawiała w tym momencie.
A, to nie jest mój problem.
Ale pan tu codziennie staje, pan nie potrafi czytać znaków?
Ale mam lokal tutaj, co on zrobić?
Ale to co z tego? No pan ma lokal, ale nie ma pan miejsca parkingowego do niego, prawda?
A co nie? Kupił, wynajął lokal, dużo płaci. To co, gdzie będzie parkował? Pod drzwiami. A co?
Bezpłatnego.
Jak?
Ma pan bezpłatne miejsce
Te małopolskie klimaty.
tutaj obiecane parkingowe?
Ale proszę, jeszcze ostatni raz zrobię zdjęcie i video.
No. Nie, nie, ja pana nagrywam.
Ale nie gra, dlaczego? Masz prawo?
Bo mam prawo takie w Polsce.
Jakie prawo masz?
Mam prawo nagrywać w miejscach publicznych, proszę pana.
Jakie prawo masz? Jakie publiczne?
Nie mam prawa udostępniać pana wizerunku, ale jestem w miejscu publicznym.
Tutaj jest domu, tutaj jest lokal.
Ale ja jestem na ulicy, na chodniku, wie pan?
I chodź powolutku.
Od czego jest chodnik?
Ale nie masz chodnik tutaj metry 20, metry pół, ale nie
Od parkowania? A znasz przepisy?
No ma rację, no chodnik nie jest od parkowania, no jakby nie patrzeć.
zaparkowane, wiem.
A znasz przepisy? No to co?
Wiem i znam.
No to masz je w dupie.
Masz problem?
Masz je w dupie.
Dzwoń straż mieszka,
O, tu widzicie, moi drodzy, nie zawiodłem was, będzie ciekawy content na tym kanale.
Ale słuchaj, ja
ja płacę mandat.
I to nie jest żadna promowana reklama, moi drodzy. Ale zaraz, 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 jeszcze czas na sponsora odcinka. Tak, doczekaliśmy się sponsora odcinka i sponsorem jest Rankomat, moi drodzy. Jeśli macie auto, dom, cokolwiek, co potrzeba ubezpieczyć, to nie przepłacajcie. Wejdźcie sobie na kalkulator, link znajduje się w opisie. Jest bardzo prosty proces przejścia przez kalkulację, ponad 67 ubezpieczalni, a jeśli skorzystacie z mojego linka, to macie dużą szansę na zwrot nawet 5 dych. Więc jeśli ktoś już ma z was skubać z kasy, niech to nie będzie ubezpieczalnia. Zapraszam do współpracy.
dzwonię, tylko ty dostajesz co najwyżej upomnienie, a nie mandat, a codziennie mi uprzykrzasz życie i wszystkim innym tutaj.
Jest, Drugi raz.
Czemu, ej, słuchaj, czemu?
Następnie dzwoni policji sam.
No to dzwoń teraz może. No co? No to przepraszam cię bardzo,
Ale tak do kobiety, no przecież to nie wypada, no.
jak ty się odzywasz w miejscu publicznym? Ja nie robię nic nielegalnego, a ty już zrobiłeś drugą rzecz nielegalną teraz.
Ale Boga w sercu dziad nie ma.
Nie dość, że parkujesz nielegalnie, to jeszcze do tego przeklinasz do mnie.
Drugi rzecz, a nie widzisz inne auto? Ale sam ja jestem tutaj, a masz taki problem. Nie widzisz auto?
No jest problem. Cały czas codziennie jest problem.
Ma. A to chodź, jest masz teraz mieszkać, zobacz sam.
Ja już mam milion zdjęć swojego samochodu. Będziesz na internecie, na YouTubie i tyle, no słuchaj.
Spróbuj, zobaczymy później.
No to co? No to zobaczymy.
Spróbuj. Dzwonię policję, jedziemy na ten
No i co? Jedziemy. No i co? Może
A co to za nowy biznes powstaje? Może warto się dowiedzieć. Jakiś kebab?
zatrzymasz mnie jeszcze, w kajdanki mnie
Czy coś?
Nie trzymam to.
zakujesz za co?
Tylko zobacz.
Za to, że ci zwracam uwagę, że jesteś społeczniakiem i wrzodem po prostu na dupie?
Nie interesuje to. Zbierasz mutor, ja płacę mandat. Tutaj jest.
Aha, ale jak nie zapłacisz mandatu, ale nie zapłacisz mandatu, to co?
Ja zapłacę mandat, nie ma problemu. Tutaj jest wasze
No to jest podwórko, może sobie wjechać, zaparkować tam.
To będziesz parkował codziennie.
do domu. Zobacz, tutaj wasze do domu.
Słuchaj, skoro masz tu lokal, dlaczego nie zapłacisz sobie abonamentu?
Ja to zostanie 2 minuty, nie zostanie cały czas.
Ale nie 2 minuty, no kurwa, codziennie chodzę i codziennie cię tu widzę.
Zobacz, tu jest.
Jakie 2
Ja takie małe sugestie mam, bo pani dopiero zaczyna swoją karierę, żeby <laughs> gryźć się czasem w język.
minuty?
Słuchaj.
Akurat zawsze trafiam, codziennie idąc o innej porze trafiam, że ty tu stoisz, bo ja nie chodzę
Ale no offensive.
Słuchaj.
codziennie na tą samą godzinę, a ty tu ciągle stoisz.
Nie chodzisz tak samą godzinę i widzisz, nie na auto nie widzisz.
A tu jest kolejny pan tutaj z następnego biznesu, no.
I jaki problem?
I ja temu też zwracam
Ja też.
Kurczę, ja nie wiedziałem, że Wieliczka to taki prężnie rozwijający się region.
uwagę, tak jak i tobie.
Tu jest w domu prywatnie.
No i co? A tu jest co? Prywatny podjazd tu jest?
Auto, tu jest pod drzwi.
Tu jest prywatny podjazd?
To jest pod drzwi tutaj.
A co tu jest? A co tu jest?
Jest pod drzwi, widzisz?
A co tutaj, na czym stoimy?
I jak jest chodnik, to wiem, ja tutaj jak i co?
No, na chodniku stoimy, widzisz? No i co? No i co?
Dzwonisz jeszcze właśnie jak schodzi na auto na domu?
A są chodniki dla samochodów czy dla pieszych
Chodniki dla samochodów jezdnią się nazywają.
głównie przeznaczone?
Przepraszam?
Dla kogo są chodniki? Dla samochodów czy dla pieszych?
Dla wszystkich.
O, zobaczcie teraz, jak musi podróżować starsza kobieta. Ulicą. Bo panowie biznesmeni wieliczcy, czy jak to się odmienia, postanowili, że jednak zablokują chodniki. I starsza, być może schorowana kobiecina musi sobie ciągnąć te swoje życiowe taboły po jezdni, narażając swoje życie i zdrowie. No. Ludzie Boga sercu nie mają, mówię jeszcze raz.
Ale tutaj auto, jak jest 2 minuty, ja wiem, to nie ma problemu.
Skoro możesz zostawiać chodnik, możesz zostawić drogę, co? Nie, nie, nie są 2 minuty, bo 2 minuty to ponad my rozmawiamy, a ty jesteś po prostu burakiem i widzisz tylko czubek własnego nosa.
2 minuty jest, pan, nagrywaj. Uważaj na to wideo, co nie interesuje.
Oj, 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 no i co mi zrobisz? Do sądu mnie weźmiesz?
Sobie, nie dotykam nic. Dzwonię policja,
Tak? Tak? Dzwonisz
Jezu, jaki temperament, co nie?
policję?
płacę mandat, ale na twoje zdjęcie, na wideo, na telefon nie wchodzę.
Tak? To co?
Nie problem.
Bo co? Co mi zrobisz?
Uważaj na to, co nie jest dobra.
No uważam na co? Na to, że jestem w miejscu publicznym, człowieku.
Problem.
Naucz się przepisów w Polsce.
Masz problem z policją,
W Polsce jesteśmy, są inne przepisy, jak ich nie znasz, się zapoznaj z nimi, człowieku.
Dzwoń policja, nie interesuje, jestem gościem.
W zasadzie wypada, nie? Biorąc pod uwagę, że przyjeżdżamy do obcego kraju, to warto postępować zgodnie z zasadami panującymi w tymże kraju, nie? Ja tu nie chcę jakichś dalekosiężnych wniosków wyciągać, no ale to nie jest... No, nieważne. O, o, o! A jak mówił Katarzis, że serca Boga w sercu nie mają, to nie wierzyli.
Dla jasności,
To patrzcie, nawet B36 stoi.
żeby nie było.
A wy myśleliście, że Wieliczka to tylko kopalnia soli, co? A zobaczcie, ile tam się dzieje w tym mieście. Las Vegas. Można by rzec, że miasto seksu i biznesu. Miejska Wieliczka. A, Straż Miejska. Okay. Fryzjer, zapraszam. <clears throat> O, wolniej.
Dzień dobry, ja bym chciała zgłosić nieprawidłowo zaparkowane samochody
Bardzo dojrzała postawa. Bardzo mi się to podoba.
na ulicy Górsko i na ulicy Kopernika.
Tak jest.
Dobrze, dziękuję bardzo, miłego dnia, do widzenia. Się przejechała straż.
Właśnie dobrze, jakby ten patrol nie tylko podjechał tam, ale wykonał jakieś czynności.
A jedno auto tu, drugie tam. Tam na Kilińskiego nawet nie podchodzę, bo nie ma sensu.
A straż już pojechała.
Ach, jak zawsze przed przejściem pusto być
No to miejsce jest zajmowane po to, żeby za strefę nie płacić, nie?
nie może. Niepotrzebnie darmowe miejsce się marnuje. No i zobaczymy, czy jest tam pan za rogiem.
To jest zabawne, nie? Że kurczę, taka strefa płatnego parkowania potrafiła wychować kierowców, a policja nie jest w stanie i zobaczcie, jak na bezczela to ludzie robią, że dosłownie obok strefy płatnego, ale...
Mój faworyt cena.
O, tam golfik też ładnie stoi.
Się pokaże. Stoi, stoi, nie. Przestawił. Zadziałało. Nie wiem tylko czemu nie zadzwonił na policję. Kurwa, no dobra. Tak bardzo chciał.
O, kolejny świetny przykład parkowania. Ihu. Ona tam tyle czasu stała? Czy to przypadek?
Ale zobaczcie, jak to teraz, kurczę. No, jak to ogranicza widoczność, nie? Bo jednak te miejsca strefy płatnego parkowania nie są wybrane w ten sposób, bo ktoś miał taki kaprys. No tylko to jednak ktoś z głową robił, przewidział to, żeby jednak ten kąt widzenia był jakiś taki normalny. A tak na dobrą sprawę tu z auta wybiega dziecko i jest koniec. No, na przykład. No, piesek.
Na ulicy Chopina i Malinowskiego taki jeden wspaniały
Proszę podrapać pieska. O, i możemy panią poznać. Dzień dobry, bardzo miło mi
potworek,
gościć na moim kanale.
który przyzdabia nasze miasto każdego dnia. No i tutaj taka zagadka logiczna, jak auta zaparkowane legalnie mają wyjechać z parkingu. Obraz zobaczymy
Logiczna to nie dla mnie. Ja w policji pracowałem i wszystko, co z logiką związane, jest mi obce.
za momencik.
Dlatego na tym kanale się znalazłem. To miała być strefa wolna od logiki, a nie tutaj jakieś zagadki logiczne.
Let's see.
To w ogóle swoją drogą zajebiście postawione, nie?
Coś dzisiaj mało. Nie, no to kurczę, chyba każdy wyjedzie dzisiaj. Bo tak normalnie to za tym Oplem srebrnym jeszcze jest z tyłu auto, z przodu auto, także zazwyczaj nie mogą wyjechać. Tam jest zakaz parkowania i tu na początku też jest zakaz parkowania po tej prawej stronie. Więc no, niestety. No i właśnie.
Zobaczcie, ile pieniędzy leży na chodnikach. Ale nie, podatki podnieść.
Parking ten tu zapchany jest bezpłatny.
To jaka fajna opcja, nie wiem, czy widzieliście, poczekajcie.
Parking ten tu zapchany jest bezpłatny.
Spróbuję zatrzymać. To jak fajnie można z tego, nie? Taki niepełnosprawny, co sobie tu zaparkuje na przykład na wózku, a potrzebuje się dostać w tamtą stronę, no to tu ma zajebiste przejście. Może na jakichś większych terenowych kołach taki wózek to by po dachu przejechał.
A tak wygląda
A to druga rzecz jest. Zajebiście ludzie parkują, zobaczcie. To pół metra bezpieczeństwa od linii to jest zachowane nie wiem po co tak naprawdę. No ale przynajmniej już nikt tam sobie nie stanie. Nie? Jeszcze drugi tak samo zaparkuje i jedno miejsce wypada.
parking płatny. Która jest godzina?
Pół do komina.
Po 8 jest, słuchajcie, więc jeszcze nie wszyscy do roboty przyjechali. Dopiero powoli się zbierają. Ale no właśnie tak tutaj wygląda ta sytuacja. Dobra, jeszcze pójdę na drugą stronę.
Tak, żeby się zabić na tej folii. A co tam?
O, przy targowisku to... Wczoraj mieliśmy okazję zobaczyć właśnie działania tu z targowiska. Dzieje się.
No. No i właśnie, auto nie zaparkowane prawidłowo. I nawet mimo to, że zostawia więcej chodnika niż powinno, no to gdzieś przed sekundą dostawcze auto nie bardzo się zmieści.
Tu jest chodnik. Draniu. A nie, zostaw półtorej metra. Pieszym. Draniu. Łachudro ty.
Wracamy i dzwonimy po policję. Niszczenie mienia to nie jest to.
Tak?
Jak pani chciała powiedzieć,
A co ja pani?
To nie jest to. Ma pani rację. Trzeba zwrócić uwagę, że pani ma rację. Niszczenie mienia to nie jest to.
to nie ma rysowania po szybie.
Ale ja mam czekać na panią tutaj?
A co mnie to gówno obchodzi? Co to pani jest zwykłym chuliganem?
A co mnie to obchodzi? A to zapraszam panią, no to zapraszam panią.
Zaraz dzwonię na
Proszę mi pokazać, co ja pani zniszczyłam.
szybę mi pani porysowała.
Co? Proszę pokazać, proszę pokazać, proszę.
Proszę mi pokazać nie jedną szybę. Tutaj gości to samo powiedział.
No. No i co?
Pani jest zwykłym chuliganem.
Tak?
Do jasnej cholery, jak możecie tak
Łachudro!
Ale co, ja mam na panią czekać, bo co?
zachowywać? A co to jest za filmowanie?
A ja mam prawo, mam
Ma pani...
A to jest film akcji kręcą.
prawo, mam.
Nie, mojego wizerunku nie ma pani. Nie ma pani tak.
Nie mam prawa udostępniać, proszę pani, ale
Pani starsza się uspokoi, bo to szkoda nerwów. Szkoda nerwów. To emocje, ciśnienie się podnosi. Zaraz tu karetka będzie jechała. Po co te nerwy?
mam prawo nagrywać w miejscu publicznym, bo jestem w miejscu publicznym.
Gówno mnie to interesuje, dzwoni na policję, mnie to nie interesuje.
Ale to pani sobie dzwoni, ja sobie stąd idę.
Nie, pani tutaj zostaje.
Ale
Jesteś aresztowana!
jakim prawem?
Pani jest zwykłym. Takim.
A co ja pani zniszczyłam?
Takim wieliczkowym prawem ulicznym.
To niech pani tutaj podejdzie ze mną.
Pani chodzi, maluje sobie jakimś...
To niech pani podejdzie ze mną i pani spojrzy tutaj.
Co tu jest zrobione?
Jest napisana dedykacja dla pani.
Gówno mnie to interesuje, co to jest? Ja pani powiem tylko tyle, jest pani idiotką, bo to nie jest jedyny chodnik.
No, tak? Ale to nie
Dawno mnie nie było w Małopolsce, ale cieszę się, że tak trochę kultury człowiek może od razu zasięgnąć od mieszkańców tubylców. O.
jest pierwszy raz, jak pani tu staje, bo ja poznaję po psie.
A gówno mnie to interesuje. Tak?
No.
A co to panią obchodzi, czy jest pies, czy nie?
A obchodzi mnie to, że nie mam chodnika, proszę pani.
Ja dzwonię na policję, gówno mnie to interesuje.
Proszę się przesunąć.
Nie, ja dzwonię na policję i koniec.
Proszę się przesunąć. To pani może dzwonić
A co tam ma jakąś kiełbasę taką? Kurde, ależ aż zgłodniałem.
na policję, pani sobie zgłosi tą
Nigdzie nie będę szła.
Jest taka pasztetowa chyba.
szkodę.
Jest dość tego wandalizmu, jest pani zwykłym chuliganem.
Pani sobie zgłosi tą szkodę. Ale proszę pani, pani jest gorzej, pani wykroczenia ciągle popełnia te same, jest pani recydywistą. Wie pani o tym?
A tak, pani jest aktywistką?
Tak.
A co pani zrobiła dla miasta?
Jak to fajnie jest rozmawiać z ludźmi. Jest pani recydywistką. Tak, jest pani aktywistką? Kurwa, pół metra, nie? Wspaniałe.
Żeby ludzie tu mogli parkować i tak.
A co ja mam? Płacę podatki i za chodniki, na których nie mogę chodzić, bo pani mi zasłania.
Tak? To pani ma widocznie gówno do roboty.
Proszę się nie zbliżać do mnie i przesunąć.
Nie interesuje mnie to. Zaraz chodniku.
Proszę się przesunąć. Widzi pani, tak pani mało zostawia miejsca na chodniku, że się przejść nie da w dwie osoby.
Skończyło się. Tak? Da się przejść, oczywiście się da.
Gdzie? We dwie osoby się da przejść tu?
Niech się pani do mnie też nie zbliża, nie życzę sobie.
Proszę się przesunąć, pani mi drogę zasłania i sobą, i samochodem.
Nie interesuje.
No i świeży chlebek.
Proszę pani, pani marnuje czas policji, to nie
Pani nie marzy tego. Po co to było pisać, jak teraz pani to zmazuje?
jest żadne zniszczenie mienia.
Nie, pani jest zwykłym chuliganem.
Proszę. Jaki paragraf tam to jest? No.
Halo, halo, proszę. Halo, halo, proszę pani, chciałem zgłosić, ponieważ tutaj chodzi osoba, maluje po samochodach na Wieliczce.
Za halo.
Czym?
Wieliczce na ulicy, to nie wiem nawet jaka to jest ulica.
Czym? Batorego, proszę pani. Batorego.
Nie wiem, czy to jest ulica Batorego, teraz już sprawdzę.
Batorego to jest, tak, doskonale wiem.
Halo, halo.
Nawet policja się rozłączyła, nie chce gadać.
No wie pani, no ale tutaj kobieta chodzi, maluje po szybach i nic nie robi sobie z tego.
Pani na komisariat musi jechać. Pani musi na komisariat jechać. No. A to datą panią chyba trzeba. Tak, a jak
A widzę, że tu społeczność to tak mało chyba lubi te akcje. Czy to inni kierowcy?
Pani poczeka chwileczkę, przepraszam.
którędy mam przejść według ciebie?
Niech pani poczeka, jeżeli pani może.
Ale co, jak? Przecież ona nawet nic nie wiedziała, o co ci chodzi,
Trzeba lód zbierać, ale jest po jej stronie.
kobieto. Przecież...
Wie pani co, już pani mówię, jest tu jakaś kobieta, która chodzi.
No.
Jakoś pani nie przeszkadzają te krzaki, żeby komuś
A no bo tu auto stoi na
Tamta pani to jak gada z policją, to gadać z policją, a nie trochę z policją, trochę tutaj z
środku chodnika, mam to
Nie głośno.
twórcą.
nagrane wszystko, co pani robi?
Wieliczka, ulica Batorego, rzekomo to jest przy placu handlowym i kobieta chodzi, rysuje, nagrywa bez zgody w ogóle wizerunek.
No.
Nie wiem, co ona tu jeszcze wyprawia.
Niełatwo na tym CPR-ze robić, w tym Centrum Powiadamiania Ratunkowego.
Bo to jest osoba, która rzekomo jest aktywistką, a tak naprawdę jest zwykłym.
Nie jestem, ja się żadną aktywistką nie deklaruję, proszę mi nie zasłaniać drogi i się przesunąć.
A tak naprawdę jest to osoba, która tutaj cały czas niszczy mienie.
Proszę mi nie zasłaniać drogi, proszę pani.
Niech pani zawoła tego, z tego.
Z kogo? Kogo? To pani stoi na chodniku, a nie ja autem.
Halo, no bo nie mogę tutaj zapanować nad tą osobą.
Ale proszę mi nie dotykać.
Nie interesuje mnie.
Proszę mnie nie dotykać, ja nie mam czasu z panią rozmawiać. Proszę się nauczyć przepisów ruchu drogowego.
Pani niech się nauczy, że nie wolno rysować po samochodach.
Proszę pani, no ale nie jest legalne rysowanie po samochodach. Nie zrobiłam pani
A ja coraz większy apetyt mam na tą
Przepraszam,
żadnej szkody.
kichę tam.
bo wie pani co, tu porysowała.
Proszę się przesunąć.
Dobra, no to...
Pani sobie to zgłosi na komisariat i tyle, no. Nie mam czasu na to.
Dokładnie.
Miejsca zdarzenia robi mi
Ale co ja zrobiłam, kobieto? Co ja pani zrobiłam?
Gonić ją! Łapcie ją, ludzie!
czas tutaj chodzi.
A pani, to pani teraz się przyzna, co pani zrobiła na policji, tak?
Policja!
Jakimiś pisakami.
A pani gdzie stoi tym autem? Gdzie pani stoi autem?
Osoba po prostu
A gdzie jest pani auto? 1,70 m, proszę pani. Mogę pani powiedzieć imię, nazwisko? Proszę pani.
będę chciała, to sobie znajdę.
O!
Aha, ciekawe jakim sposobem.
Tak, po szybach. I ona ma taką tendencję.
A jak już jesteśmy przy znajdowaniu, to mam jeszcze jedno małe ogłoszenie parafialne, to już nie jest reklama, nie dosłownie. Moim znajomym, którym się tam nie za dobrze wiecie, spadł kot ze schodów. Zwierzę się połamało.
Franuś ma tylko 3 miesiące i walczy, by nie stracić łapki. Spadł z wysokości. Diagnoza: poważne uszkodzenie łapki. Weterynarze biją na alarm. Pilna operacja, inaczej amputacja. To malutkie życie może zostać uratowane. Każda wpłata ratuje jego łapkę. Link do zbiórki w opisie.
Jeśli jesteście w stanie, to jeszcze raz z góry serdeczne dziękuję w imieniu swoim, kota i właśnie tych znajomych.
Piszę po prostu po samochodach poprzednich szybach.
A pani dzwoniąca ma tendencję do zostawiania chodnika i drogi pieszym. Miłego dnia. <laughs> No i takie właśnie tutaj.
Perypetie.
Już tutaj jedna pani krzyczała, która miała zaparkowane o dziwo legalnie auto, że na czubku
Bo może się nauczyła, może wcześniej miała nielegalnie, spotkałyście się gdzieś tam pośrednio bądź bezpośrednio i już teraz wie, jak ma parkować, żeby nie musieć się spotykać. Ale pamięta, pamięta, bo Polak nie zapomina.
zadzwoni. No to spoko, no. Niech dzwoni taki
Pewnie mają robotę, nie mają roboty, chłopaki się nudzą, będą ganiali do baby, co jej okno pomalowali.
spacerek w czwartek rano.
Kredką.
Witam pana. Tak nie wolno parkować, wie pan o tym? Przepraszam, to jest zakaz parkowania. Dotyczy chodnika i ulicy. Ma pan wolne miejsce, czemu pan nie zaparkuje?
Ale zawsze coś stoi.
No, bo nie wystawiają mandatów, no oczywiście, że tak, ale czy to znaczy, że państwo powinni tutaj stawać?
No.
No jak mi się chce sikać i nie ma tu publicznej toalety albo dwójkę chcecie zrobić, to powinnam tu nasrać na środku?
No panie.
No proszę państwa, no trzeba zapłacić za parking jak człowiek, a nie po prostu zastawiać chodniki.
Ja nie daję mandatów, bo nie mam do tego prawa, tylko tyle mogę zrobić, żeby państwu powiedzieć, nie?
Dajże pani spokój. Stoimy to już od wieków, a nikt się nie przyszedł.
No ale proszę pani, no pani popatrzy
Dobrze,
I
tutaj, ktoś na
chodzi.
chuj.
wózku inwalidzkim będzie się przyciskał?
I se możesz gadać, co ona tam stoi od zawsze i...
No i co?
No i co?
No i co? Pytam się.
Taką pani ma empatię? No to szkoda, to bardzo przykre to jest.
Tak, taką. No. Ani tak, taka jest pani.
No tak, to właśnie staram się uświadamiać ludzi, że robią źle, że robią źle. No dobrze, no szkoda tylko, że państwo nie mają żadnej refleksji nad tym. Bardzo smutne.
No i tu już raczej nas nic nie zaskoczy, ale przyznacie Państwo, że jest potencjał i będzie się działo. Ja zapraszam oczywiście na kanał Strefa Wolna od Logiki. Link oczywiście również znajduje się w opisie. Przypominam Wam o rankomacie. Jeśli macie możliwość, potrzebę wykupienia ubezpieczenia, to będzie mi cholernie miło. Oczywiście link znajduje się w opisie. Pamiętajcie o tych 5 dyszkach zwrotu. No i co? Dziękuję też za ewentualne wsparcie dla tego kota. Sam materiał w sobie no dość ciekawy, fajny, bo dużo się dzieje, są emocje, dopaminka rośnie, więc wszyscy będziemy się świetnie przy tym, myślę, bawili w przyszłym czasie, jeśli oczywiście twórca będzie dalej to prowadził. No na ten moment, cóż, są lekkie niedociągnięcia, ale będzie dobrze. Ja z mojej strony bardzo dziękuję Wam za udział w materiale. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, bo jest zmiana algorytmu podobno. Tak mówią w internecie, przynajmniej to powielam, że podobno jest zmiana algorytmów i trzeba tam te łapki w górę, jakiś komentarz napisać, żeby ten film gdzieś tam nie przepadł w czeluściach internetu. A ja na ten moment Wam bardzo dziękuję. Przybywam niebawem z odcinkiem dotyczącym audytu i tych krewkich policjantów. No i to tyle. Do zobaczenia również jutro o 20 na live na YouTubie. Jeśli macie ochotę, to zapraszam, pogadamy. Cześć.